Tak szczerze, Zony, kurwa, na... Na jakiegoś, kurwa, cieplucha tam wyszedł, kurwa. Mógł, kurwa, Disa pocisnąć totalnie bez konsekwencji, bo kurwa, kto by się za Disem wstawiał. A kurwa siedział i mówił, nie no, to... No ja trochę wyzywałem, ale to mem był, no to, to wiesz, to nic osobistego, to tak pod mema było. Normalnie, kurwa, siedzieć, jebać.
Boi się lekcji pokory.
Kurwa, normalnie bym tam siedział i bym mu mówił, kurwa, jebać Disa, kurwa, syna diabła, wypierdalaj, kurwa, zakolczykowany orku. Kurwa, króciutko bym tam, kurwa, do spodu, ludzie by się cieszyli.
A zobaczymy na konferencji, jak się jak cię będzie szpaku cisnął, kurwa, zobaczymy.
Jaki szpaku?
Aha, nic.
No właśnie, zamknij łeb. W sumie zadzwonię do mojej menadżerki.
Tak, myślę, że niedziela piąta trzydzieści, kurwa.
Kurwa, właśnie tak popatrzyłem, że jest, że jest niedziela o piątej trzydzieści, ona ma dziecko. Tak szczerze, wyszedłbym na turbo kurwę, czy na taką małą? Czekajcie, bo mnie Pawłowski znowu wyzywa. Zobaczcie, co powiedział.